Halleluja, halleluja. Dziękujemy Ci, Ojcze, za kolejną okazję, <laughs> że możemy stanąć przed mikrofonem i podzielić się paroma bardzo ciekawymi i ważnymi, myślę, krytycznymi dla wielu, jeśli nie wszystkich, rzeczami, prawda? I dzisiaj <clears throat> chciałbym drugą część głosić tego kazania, którego zacząłem. Wojna ze służbą uwolnienia. Wojna ze służbą uwolnienia jest głupią decyzją, obojętnie po jakiej stronie stoisz, kiedy śmiejesz się z tej służby. Nie, bo czemu się śmiejesz z tej służby, bo jej nie rozumiesz? Czemu zaprzeczasz uwolnienie dla chrześcijan? Dlatego, że siedzisz w ciemności. Bo nie wyrzucałeś demonów nigdy z chrześcijan, bo nie wiesz sam, że masz demony. I to jest bardzo niebezpieczna sytuacja, bo widzisz, <clears throat> pomówię trochę o demonach, kim są demony, jakie mają plany. Demony, ogólnie wiemy dobrze, Bóg nie stworzył demonów, Bóg nie stworzył żadnego zła. Diabeł i jego demony przez machlojki, kombinowanie i nieposłuszeństwo zaczęły się staczać duchowo i Bóg je wyrzucił z nieba po prostu, tak? Bo tak jak one tam były, Bóg je po prostu się ich pozbył i tak się narodziły demony, upadłe anioły i tak dalej, jakkolwiek je chcesz nazwać. <clears throat> Te byty, chciałem tutaj ostrzec, te kazania są głoszone dla tych niemądrych ludzi, którzy próbują zwalczać służbę uwolnienia, którzy są zaparci, żeby ją walczyć, wyśmiewać, szkalować, mówić, że chrześcijanie nie potrzebują ani walki duchowej, ani uwolnienia, że nie potrzebują, że nie mogą być przez czary zaatakowani i tak dalej. Chciałem ostrzec tutaj kolejne, potrzebuję jeszcze drugie głosić, bo to jeszcze coś Pan Bóg chce jeszcze powiedzieć. <clears throat> Zrozummy, kim są, co to są za byty demony. Demony są tutaj, działają na ziemi od praktycznie, można powiedzieć, Biblia pokazuje to od początku. Oczywiście było stworzenie. Zauważcie jedną prawidłowość, że kiedy był Adam z Ewą w ogrodzie, to szatan do nich nie przychodzi jako dobry wujek, ale już nastąpiła ta zmiana, już nastąpiło to, że on przyszedł ich zwieść, on chciał ich zniszczyć duchowo, zabić ich duchowo i później użyć ich do swoich celów. Demony są bardzo cwane, demony ukrywają, demony są zwiedzione, to są zwiedzione duchy, które zwykle specjalizują się w jakichś tam dziedzinach Demony są na misji ogólnie, kiedy popatrzymy na świecie, za co są odpowiedzialne demony. Demony są na misji po to, żeby w jakiś sposób promować te rzeczy, które są sprzeczne ze Słowem Bożym, obojętnie jaką postacią, czy to chodzi o religię, czy to chodzi o filozofię, czy to chodzi o zachowania, czy to chodzi o jakieś rzeczy. Jak widzicie, coś, co jest odkształcone, kiedy Biblia mówi tak, a widzisz coś odkształconego, że jest, to możesz być pewien, że demony za tym stoją. I demony ogólnie posuwają się, jak działają demony? Demony raczej, jak widzicie, ludzkość, która jest nienawrócona i wiele osób z kościoła patrzy na demony, no to są jakieś tam byty, nikt nie wie, skąd one pochodzą. Może niektóre są dobre, dużo z nich złych oczywiście i ludzie, wiecie, próbują różne techniki niekiedy, żeby się bronić. Słyszymy o manifestacjach takich jak poltergeist. Różne rzeczy się dzieją, wielu ludzi milczy, ponieważ żyjemy w takim światopoglądzie, w takim społeczeństwie, że wiesz, że te rzeczy takie są dziwne i później się ludzie nie chcą, żeby się z nich śmiali, prawda, że mają takie rzeczy. I to też działa po prostu, że często wielu ludzi cierpi z powodu tych rzeczy, już nie mówiąc o demonizacji, którą ma, i wielu ludzi nie wie. A zatem wojna przeciwko służbie uwolnienia jest zrozumiała i ta wojna jest duchowa, ponieważ diabeł nie znosi, nie tylko nie znosi, że Chrystus go pokonał, nie tylko nie znosi, że każdy wierzący teoretycznie, jeśli przyjmie przez wiarę autorytet, może te demony wyganiać i może robić walkę skuteczną, powtarzam, walkę duchową. A zatem diabeł musi wymyślać jakieś rzeczy po to, żeby tą służbę uwolnienia atakować, prawda? Różne rzeczy diabeł wymyślił. Od powiedzenia, że wierzący jest super chroniony przez, obojętnie co robi, jest chroniony i te demony i stoją za tą kazalnicą i ciskają, wiecie, głupoty i wciskają ci kit. Masz ochronę, ale musisz się modlić o ochronę. Jeśli jest taka ochrona, to dlaczego Paweł mówi, przywdziejcie zbroję Bożą? Jeśli jest taka ochrona, to dlaczego tak wiele, wiele fragmentów z Biblii mówi nam, że ludzie poprzyjmowali inne duchy na przykład? Dlaczego? Skoro jest to niemożliwe, dlaczego tak wiele rzeczy? A kiedy już najwięcej, wiecie, mądralów zamyka się, kiedy przyjdą zaczną robić uwolnienie, zobaczą, że demony wychodzą, wtedy wielu gęba się zamyka, tak? Nawet jeśli nie chcą się z służbą uwolnienia utożsamić, przynajmniej zamknij się gęba. Są tacy niektórzy, którzy wydali wojnę również w Polsce służby uwolnienia i będą w przyszłości, wierzę, ponosić tego konsekwencje. Dzisiaj się śmieją, dzisiaj wojują jeszcze, ale przyjdzie dzień, wierzę, kiedy diabeł ich zaatakuje, kiedy demony, które ktoś im próbował, wiecie, otworzyć, służba uwolnienia otwiera ci oczy. I kiedy zobaczysz służbę uwolnienia, zobaczysz, ile demonów w człowieku siedzi, zobaczysz, jak bardzo ta służba jest potrzebna, to ci zmieni to światopogląd na zawsze. Ci ludzie jednak, którzy siedzą w ciemności, tak jak ludzie walczą z językami, dzisiaj mówię na językach, tak jak ludzie walczą z chrztem w Duchu Świętym, tak dzisiaj ludzie jeszcze, jeszcze walczą później, jeszcze więcej podejrzewam, jeszcze walczą ze służbą uwolnienia. Mówiłem o tym fragmencie, <clears throat> że faryzeusze z zazdrości, że ktoś miał efekty, bo nie oszukujmy się, jeśli osoba jest zdemonizowana, nie ma na to ratunku, nie można pozbyć się demonów płacząc, nie można pozbyć się demonów prosząc, nie można pozbyć się demonów, nie wiem, próbować, nie można ich zabić nożem, choćbyś może chciał i zasługują na to. Nie możesz ich wygonić czosnkiem ani krucyfiksem, nie możesz ich wygonić święconą wodą, nie możesz ich pójść do lekarza, żeby ci zrobił operację i wyciągnęli te demony. Jest to niemożliwe, dlatego że demony poruszają się w zupełnie innym wymiarze niż my. Niż ten wymiar cielesny w takim sensie. Bo my, jak jesteśmy duchowi, przyszli do Jezusa, jesteśmy pełni ducha, to poruszamy się w świecie duchowym również. Ale demony mają to do siebie, kim są demony? Demony są z natury, ich natura jest zła, ich natura jest przewrotna. Zobaczcie, co demony z ludźmi robią. Przejdźcie się po szpitalach, przejdźcie się po zakładach psychiatrycznych, przejdźcie się po tych różnych miejscach i zobaczcie, co demony zrobiły z ludźmi. Przejdźcie się po zniszczonych rodzinach, przejdźcie się pojedźcie po świecie, zobaczcie, jak demony ludzi pozwodziły do czczenia fałszywych religii, które w rezultacie przyniosły im destrukcję duchową, destrukcję finansową, destrukcję. Zobaczcie, te fałszywe religie, włączając katolicyzm, żyją w wielkim kryzysie zawsze ekonomicznym. Oczywiście powiemy, że niektóre kraje się rozwijają, ale w rzeczywistości ludzie są biedni. Są grupki niewielkie ludzi, to statystyki podają nawet, które mają pieniądze. Reszta siedzi i jest na jakiejś tam stopie, a jeśli nawet mają pieniądze, to później mają ze zdrowiem problemy i tak dalej. I te demony próbują człowiekowi nękać człowieka od, może powiedzieć, zarania dziejów, jak tylko ta ziemia była, kiedy się przyszedł błąd Kiedy bunt człowieka był bardzo powiązany z buntem diabła. Z tego co widzimy, pierwszy diabeł się zbuntował, nie człowiek. Ale diabeł pociągnął przez swoją podstępność, przez czary, przez to, że użył apelowania do ciała, tak jak to dzisiaj w Kościele jest. Dlaczego Kościoły dzisiaj są nieskuteczne przeciwko diabłu? Dlatego, że żyją w ciele. I tak jak już mówiłem w poprzednim kazaniu, jeżeli osoba ma demony, a ja mówię to do osoby, która szuka uwolnienia, mówię to również do osoby, która walczy ze służbą uwolnienia. Jak masz demony w sobie, to uwierz mi, że one tam nie siedzą, żeby niejako ci pomóc, żeby one tam nie siedzą sobie cichutko, oczywiście oni się ukrywają, one zrobią wszystko, żeby się o nich nie dowiedział, ale one tam siedzą w jednym celu, żeby ci w jakiś sposób próbować atakować, przeszkadzać, dawać fałszywe myśli, przeszkadzać ci w głoszeniu Ewangelii, przeszkadzać ci w rodzinie, przeszkadzać ci w relacjach, przeszkadzać ci w relacji z Bogiem i tak dalej, i tak dalej. I kiedy dowiadujesz się już, że masz demony, czas jest z tym położyć temu kres. Każdy człowiek ma demony. I to jest stwierdzenie, które można w prosty sposób powiedzieć. Każdy człowiek ma pokolenia generacyjne i każdy człowiek był uwikłany w grzech. I to doskonale pootwierało ludzkość ogólnie na demony. A demony później włażą i później zaczynają problemy. Ludzie się pootwierali przez różne rzeczy, przez sztuki walki, przez muzykę, która jest nie od Boga, przez różne, różniste rzeczy, przez fałszywe ruchy, kulty, w których byli, przez grzechy pokoleniowe, jeśli nie my, to przodkowie różne rzeczy robili, to nawet byśmy nie wiedzieli. I teraz <laughs> te osoby próbują wojować ze służbą uwolnienia. One próbują głosić, one próbują różne kłamstwa gadać. Są to osoby, ci, którzy najbardziej się sprzeciwiają uwolnienia, są to osobami, które najbardziej są zdemonizowane. Tak mogę powiedzieć. I jaki jest skutek? Ja, tak jak mówię, odradzam, jeżeli nie podoba Ci się służba uwolnienia, jesteś pastorem, jakimś wielkim, wiecie, liderem i tak dalej, nie podoba Ci się to, nie bierz się za to i nie atakuj tego, nie wyśmiewaj tego, nie wyśmiewaj walki z demonami i tak dalej. Nie wyśmiewaj się tych rzeczy. Ponieważ jesteś jak żołnierz, który jest na polu bitwy, który idzie sobie nonszalancko i nie masz nic, idziesz sobie i się śmiejesz, co to tam wojna ci nie rusza. I w pewnym momencie tylko kulka jest i koniec. I tak wielu wierzących, i tak wielu pastorów skończyło, i tak wielu liderów z wielką jadaczką skończyło. Także ja odradzam każdemu. Nie podoba ci się służba uwolnienia? No, Jest to służba biblijna i lepiej, żebyś ci się spodobała, bo jest to dla twojego dobra. Nie podoba ci się służba uwolnienia, nie gadaj nic, nie atakuj, nie mów, że ta służba nie jest od Boga i nie módl się przeciwko służbie uwolnienia i nie wyśmiewaj się tych rzeczy, ponieważ tak jak ci mówię, demony, które są w tobie, <clears throat> mówię do tych pastorów, wielkich liderów, wielkich znawców wszystkiego, te demony, które są w tobie, one wykonują pewną pracę w twoim życiu poza radarem, także nawet się nie domyślasz. I często tak bywa, że ludzie przechodzą jakoś różne rzeczy, nawet nie wiedzą, że to te demony działają, ale przychodzi to, co ja widziałem wielokrotnie. Przychodzi atak konkretny w ich życiu, no ale jak nie wiesz, że tam są demony, to demony jesteś zdany na łaskę Bożą i może przyjść w pewnym momencie atak, którego nie będziesz w stanie wyjść. Ok? Po to dlatego Bóg ostrzega, żebyśmy byli naiwni, nie byli ślepi na to, że Biblia mówi, że szatan nie tylko istnieje i demony tylko istnieją, one są zainteresowane w jakiś sposób demonizacją człowieka i prowadzenie go na różne, różniste rzeczy, które są sprzeczne z Bogiem. Nie śmiej się, nie mów, że czary ci nie szkodzą, bo im bardziej to powtarzasz, tym bardziej znajdzie się diabeł, który spróbuje to przetestować. I co później zrobisz? Jak nie wierzysz, że masz demony, nigdy się nie domyślisz. Jak nie wierzysz, że ktoś na ciebie czar narzucił, nigdy się nie domyślisz. I koniec takich ludzi jest zwykle straszny. Także ja odradzam, wszyscy co wojują, zacznijcie wojować z diabłem, nie wojujcie ze służbami, które biorą diabła, może powiedzieć, za rogi i walczą. Bo jest to głupota. Alleluja, amen.